Rozdział drugi. Patos. Elementy na patosie były porozkładane tak samo jak na Jowiszu, z tym, że plansza nie była zielona, a ciemno-niebieska. Pierwsze, co zauważyłem, to to, że elementy na planszy zostały zastąpione niebieskimi kamieniami i czymś, co przypominało pomarańczowe plastry miodu. Była też jedna ikonka, która miała kształt dżungli, ale nie skupiłem się na niej. Obejrzałem planszę i ujrzałem nowego bossa na końcu. Zamiast Hedory była tam Biollante. Ale to się nie zgadzało. Godzilla kontra Biollante ukazało się dopiero w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, a gra powstała w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym. Być może Toho umieścili potwora w grze, aby budzić ekscytację przed następnym filmem, ale się rozmyślili? Moje próby zracjonalizowania wydarzeń w grze spełzły na niczym. Ścieżka dźwiękowa na Patos była pierwszą nową piosenką, którą usłyszałem w czasie rozgrywki. Podobnie jak większość nowych piosenek była trudna do opisania, ale spróbuję. Zaczęła się powoli. O wiele wolniej niż pozostałe piosenki w grze. Budowała napięcie. Co jakieś dwanaście sekund dało się słyszeć uderzenie, a tempo się zmieniało. To tak jakby kompozytor zagrał na tym samym instrumencie pięć różnych melodii. Przesunąłem Godzillę na jedną z wielu ikon z niebieskimi kamieniami, które zastąpiły ikony dżungli. Poziom wyglądał jak błękitne pasmo górskie z krwawo-czerwoną planetą na niebie. W górach było coś dziwnego. Wyglądały, jakby były z podartego papieru. Na początku pomyślałem, że był to jakiś glitch, ale w końcu stwierdziłem, że był to zamierzony efekt. Szybko zauważyłem w tym poziomie coś jeszcze. Nie było wrogów. W ogóle. Nie było nawet przeszkód.
Warto byłoby wspomnieć, że licznik punktów migał teraz ponad ludzkie pojęcie, ale nie przejąłem się tym zbytnio. Nigdy nie nadążam za punktami w grze. Więc bez konieczności skupiania się na czymkolwiek, wsłuchiwałem się w muzykę, przechodząc powoli przez poziom. Było w niej coś smutnego i fajnie byłoby usłyszeć ją w normalnej grze. Poziom ciągnął się na trzy ekrany, ale jako że nie było przeszkód, przeszedłem go bardzo szybko. Próbowałem innych poziomów tego typu, by sprawdzić, czy są na nich wrogowie, ale nic z tych rzeczy. Nic więcej nie miałem do oglądania w Błękitnych Górach, więc spróbowałem innego typu poziomu. Włączyłem jeden z pomarańczowych poziomów i moim oczom ukazało się groteskowe tło, składające się z guzopodobnych pomarańczowych oczu. Niebo było tego samego koloru co ziemia, więc założyłem, że gra sugerowała, iż poziom jest w jaskini. Jedynymi przeciwnikami były spawny Matango, lecz jak widzicie, mali dranie byli wszędzie. Muzyka nie pomagała. Mieszanka szarpanych odgłosów oraz rytm bębnów, brzmiące jak tło potwora w jakimś horrorze. Po zakończeniu poziomu starałem się unikać grania w tego typu poziomy. Mapa była krótka, więc udałem się prosto na starcie z Gezorą i Mogerą. Lecz tym razem ich modele oraz techniki były zupełnie inne. Najpierw walczyłem z Mogerą. Zastępcą Mogery była latająca maszyna przypominająca obcego z paska guli. Wygooglujcie sobie. Walczyła jak Mothra, ale z większą gracją. Atakowała, obracając swoją przednią macką jak korkociągiem. Wysyłała promień z wiertła znajdującego się w miejscu oka. Ta dziwna aberracja zastąpiła Gezorę, a nowa bestia była większym wyzwaniem. Biegała i skakała w szybkim tempie, nieustannie wymachując swoimi kończynami tak, że trudno było się zbliżyć. Oczywiście usiłowała przybić mnie do ściany, denerwując mnie przy tym okropnie. Pokonałem ją, używając kombinacji wymachów ogonem oraz strzałów z pyska. Potem skierowałem się do Tytanozaura, lecz kiedy walka się zaczęła, Tytanozaura nigdzie nie było. Gra po prostu powróciła na planszę, gdzie teraz brakowało elementu z Tytanozaurem. Do walki pozostała już tylko Biollante, więc ochoczo rozpocząłem pojedynek. Byłem dość zaskoczony, widząc Biollante w swojej różanej formie. Była nieruchoma i używała macek, by trzymać mnie z dala od tułowia, które otrzymywało najwięcej obrażeń.
Zgodnie z moimi oczekiwaniami przyjęła swoją formę po otrzymaniu odpowiedniej dawki obrażeń. Jej model wyglądał naprawdę nieźle jak na ośmiobitową grę. Technika pozostała ta sama, z tym, że Biollante mogła się teraz ruszać, jednakże wolniej niż pozostałe potwory. Ciosy macek zadawały teraz więcej obrażeń, a Biollante mogła pluć kwasem, przed czym robiłem unik skacząc. Pokonanie jej było niewiele trudniejsze od pokonania tytanozaura. Zajęło tylko dwie rundy. Lecz kiedy Biollante zniknęła, muzyka ucichła, a na mapie pojawiła się nowa ikona. Ikony nie było, zanim pokonałem Biollante. Wyglądała jak maska plemienna. Czułem się bardzo nieswojo, kiedy na nią patrzyłem. Lecz jako że zastępowała bazę, była to moja jedyna droga do wyjścia z patosu. Przesunąłem Godzillę na ten fragment i poziom się zaczął. Piekielnie wyglądające miejsce bez nieba z błyskającym ogniem w tle. Ogień wyglądał na animację bardziej zaawansowaną niż cokolwiek, co widziałem na Nesie. Była też muzyka w postaci powolnego, głośnego bębna, przypominającego bicie serca. Cały tekst oraz paski z energią u góry ekranu zniknęły. Na ich miejscu pozostał napis pośrodku ekranu. Uciekaj. Poczułem ogromny strach. Ostrożnie przechodziłem przez poziom, lecz tak jak na poziomie niebieskim nie było wrogów. Po minucie zacząłem się zastanawiać. Uciekaj? Przed czym? Kiedy trafiło mnie po raz pierwszy, nawet tego nie widziałem. Usłyszałem jakiś hałas na korytarzu i odwróciłem się, żeby zobaczyć, co to było. Kiedy powróciłem do gry, Godzilla był już martwy. Myślałem, że to znowu wina glitcha, ale nie mogłem grać bez Godzilli, więc restartowałem grę i włączyłem menu haseł. Zauważyliście kiedykolwiek, jak przyprawiająca o ciarki była muzyka z menu do haseł? Jeżeli graliście w grę, wiecie, o czym mówię. W ogóle nie pasowała do gry. Brzmiało jak coś z horroru. Może tak to zrobili, żeby dzieci nie oszukiwały? Byłem wkurzony, bo myślałem, że znów będę musiał walczyć ze wszystkimi potworami, ale gra postawiła mnie tam, gdzie skończyłem, czyli przed wejściem na poziom z czerwoną twarzą. Więc wznowiłem grę, upewniając się, że tym razem się skupię.
I wtedy usłyszałem gardłowy głos i ujrzałem to. To coś. Znacie to uczucie, kiedy czujecie się, jakbyście byli w ekstremalnym niebezpieczeństwie? Adrenalina wzrasta do takiego poziomu, że wręcz czujecie ją w swoich żyłach i macie wrażenie, że nerwy wam drętwieją? Właśnie to czułem, gdy robiłem tego screena. Nie widziałem wszystkich filmów o Godzilli, ale dam sobie rękę uciąć, że tego nie było w żadnym z nich. To musiało być coś wymyślonego przez twórców. Co za chory typ umieszczałby coś takiego w grze dla dzieci? Dzięki zwykłemu, durnemu szczęściu, a może dzięki adrenalinie, udało mi się biec na tyle szybko, by uciec. To coś biegło bardzo szybko. Na tyle, że miałem wrażenie, że już na pewno zginę. I kiedy mówię ginąć, mam na myśli to, że twój potwór ginie w momencie, kiedy zostanie dotknięty. Po powrocie do mapy tak bardzo się bałem, że miałem zamiar po prostu wyłączyć grę i udawać, że to się nigdy nie stało. Nie mogłem uwierzyć w to, co zobaczyłem. To nie mogło być prawdziwe. I nawet jeżeli chciałbym kontynuować, musiałbym przenieść Mothrę przez ten poziom. Lecz w miarę jak pozostawałem nieaktywny, mój strach zastąpiła ciekawość. Co do cholery się stało? Czy reszta gry też będzie tak wyglądać? Muszę tylko przejść pościg jako Mothra i jazda do następnego świata. Lecz kiedy przesunąłem Mothrę na czerwone pole, gra zarejestrowała przejście poziomu. Poczułem ulgę. Przygotowałem się na wejście do następnego świata. Trans. Ciąg dalszy nastąpi.